No siema. Przyznaję, że dałem się namówić Pawikowi do zagrania w najnowszego Silent Hilla, więc zapraszam was wszystkich na wspólną wycieczkę krajoznawczą. No, pal wroty, matka.
Nigdzie nie wracam.
O, o, o!
Zostaję kurwa nomadem.
Bez kitu będziemy nomadować. Shift biegniemy, banger. Tam o, jakaś ścieżka do tyłu. Banger. Kocham grać w horrory przecież. Horrory to... To moje ulubione, ulubione, moje ulubione. No jest.
No to nie jest taki horror.
Więc grając w nie horror, poszliśmy na spacer podziwiać architekturę.
Ale zajebistą chatę mają. Fajna, fuj.
No ja już kurwa jak sobie pomyślę, jakby to trzeba było konserwować i tak dalej, i tak dalej, jak to się psuje, to już mnie kurwica bierze.
O, to na pewno. Przecież patrzysz na to.
Kurwa wiesz, wieje.
Wieje to jedno, ale ten deszcz spada, ta farba to szybko musi schodzić, nie?
No ta, no.
Zresztą widać, że to stało po dupie.
No <laughs> właśnie, nie bez ten, nie bez powodu tu farby nigdzie nie ma. I nawet udało nam się znaleźć małe miejsce naszego przyjaciela, przy którym znaleźliśmy pierwszą notatkę w tej grze. O, tu jest jeszcze coś. Szopa wybudowana przez Marka. Side, side, side questowa, o.
Jeszcze szopę mają, chuj.
Po dwie strony.
To jest od chuja tych notek.
O, nie będę ich wszystkich czytał, to była pierwsza i ostatnia.
Mm, Perkuj.
Lecimy. Co mnie obchodzi gejzer, co pluł wodą? Tak szczerze, jeszcze, jeszcze jakby, nie wiem, pluł winem, to by było coś dziwnego do opisania.
Ej, całkiem fajny gejzer.
Ale wodą? Zdziwiłbym się, jakby nie pluł wodą.
O, to też prawda. Ale już nie ma Jezusa, żeby, żeby zmienić.
I co jak co, ale easter egga do Clash of Clans się nie spodziewaliśmy. Banger. O, tu nawet blacha jakaś ten, ale zupgrade'owali drewno. Motem. Lepsze, lepsze.
To jest stary jak wiesz.
Jak w Raście masz.
Jak w Clash of Clans grałeś.
O, albo tak, tak, tak. Mury. Tu masz na przykład mur level dwa.
Wiesz, u- ulepsz główny budynek.
Mhm, mhm. Dalej poznając obcą religię i kulturę, udało nam się odkryć sposób, w jaki działają zapisy. Wiesz, co chodzi. Chyba się pomodlę? No, nie wydaje mi się.
Zawsze.
Hokorze. Dobra, zapis. Może być.
No. I Bozinka ci zapisuje.
A to nie.
Bozinka w sumie ch- chyba bardziej Budda tutaj.
Kurwa. No ktoś tam do góry se mówi dobrze. Zapamiętam ten dzień, żebyś mógł do niego wrócić. Tak wygląda zapis. I na szczęście nauczyliśmy się, jak zapisywać grę, bo po chwili zaczęły do mnie docierać niebezpieczne podszepty samego szatana. Znaczy, nie, tak na to patrzę, to krzyczy to do, krzyczy to do mnie, dotknij mnie, tak szczerze.
Jak tam? Tak, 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 tak. A potem jak już dotkniesz, to się puść mnie.
I zobacz, co się stanie. Aha. Ruszając dalej w dół wioski, chcąc pchnąć fabułę do przodu, dowiedzieliśmy się, jak się nie parkuje, no i poznaliśmy tajemniczy lokalny składnik kebabiarzy.
Jest jaki trusek?
Lis. Wchodzi w koło dookoła drogi. Nie ma łapy ani nogi. Aha. A już cutscenka.
Zioma, co zajęło parkowanie równoległe.
Ja myślę, że przy pana to nie można parkować. O! Gołąb.
Gekon.
Nie no, gołąb. Ma pióra i w ogóle.
No to już nie ma gołębia.
Nie będzie gołąbków. Tak to działa, nie?
Gościu musiał gotować. No tak. Kebaba też nie będzie.
O!
Chociaż. Może?
Jeszcze szczury są, spoko, spoko. Lokalni kebabiarze są bezpieczni. Interes będzie utrzymany. I w końcu spotkaliśmy pierwszą postać, która brała wydarzenia bardziej na poważnie niż my. O!
裏切り者。サクコ。どこ行くの？こっち通るの珍しいね。車が道を塞いでてさ。千鶴や？今は誰かと喋りたくて。私も後から行くね。
Chodź, Sakuko.
No, przed chwilą nie nazwała nas zdrajczynią?
Idziemy na kurwy.
Myślałem, że jest naszym tym.
裏切り者。
No właśnie. Trzeba jej plombę chyba sprzedać.
No to z kim pójdziemy na kurwy?
Sami, no.
Jak się z nią?
I w ten sposób dołączamy do reszty, oddając się wszystkim szpetnym i niegrzecznym, buntowniczym aktom.
Ale ktoś bucha wziął.
No ja myślę.
Waporyzator.
To były za czasów, kiedy jeszcze nie było tak wysokiego akcesu na vape i wszyscy kopcili.
Stali pod sklepem.
O, e, tam mnie zagaduje!
Biegnij, biegnij. Biegnij, bo się zjedzą złe kwiaty.
Bad ending. Zagadała mnie o vape'ach.
Run, boy, run, they wanna get you.
Nie widzę, gdzie biegnę, ale biegnę. O!
Uciekaj.
Tak zwana gleba.
Gleba, gleba, chłopak, bochen, gleba.
Nie! No biegnij! Co ci?
No biegnij.
Co jest?
Zmęczona.
Oj, kondycja jak ja po paleniu.
I przed paleniem.
Mm.
I bez palenia.
I bo, i bo. Obok, nie wiem.
Bo...
O, dobra, kasena.
O, o, ole jumping.
Dobrze, że ten płotek powstrzymał kwiaty. No biegnij, no! Co ci jest?
Ona, ona się wstydzi. Czad, kurwa, co jest?
To chyba już nas złapało, nie? A teraz możemy się cofnąć, spoko.
Je- Pojebany COVID dwadzieścia, stary.
To już jest dwadzieścia jeden. O, o!
Idę.
Albo ona po cutscence zapomina, że ja W klikam.
No tak.
Ale dźwięki. Tak szczerze, to ja nawet nie wiem, gdzie biegnę.
Tu, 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 tu. Byleby spierdolić. Oho. Och jo.
Ha. Aha. Po prostu byłem szybciej niż cutscenka, rozumiem. A byłem pewien, że jest po mnie.
Ja też, no. Mimo, mimo że grałem w to, to też tak sądziłem.
Myślałem, że po prostu nawet to potrafię spierdolić i... No cóż.
Quest biegnij prosto. Jak to kurwa prosto?
Ej, no dobra, ale na taki daszek to akurat bym się szybciej podciągnął, nie?
No ale ty byś nie przebiegł tyle co ona.
O, to inna sprawa. Już bym się zapluł, ja już bym miał w głowie tak, ale pierdolę. Te rośliny nie są takie złe.
Wiesz co? Zjedz mnie.
No mówię, wiesz co, jak ja mam biegać, to wolę być zjedzony.
It's okay.
Ale bad trip wleciał. I znowu się trochę szlajaliśmy, trafiając w końcu na mojego pierwszego przeciwnika.
Może być.
Fair enough, fair enough. Wow, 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 wow.
Oh, look at the moves. Michael Jackson peak.
Kocica. A to jest jakaś lalka. Dobra, daj mi gazrurkę, to pokażę ci, jak się to robi. No i nie dali mi tej gazrurki, więc nasze pierwsze spotkanie wyglądało mniej więcej tak.
Weź motyw? Doczuś.
Ale ona szybka jest! Mhm. Aha. Dzień dobry.
Ja no problem z chodzeniem, jest okej.
Oj, ona chyba kilka za głębokich by, by ten wzięła. W sensie, wiesz, albo za mało.
Chyba za mało.
Aż w końcu w imię nastoletniego buntu włamujemy się komuś na chatę. Idź naprzód, zdefiniuj, które to przód.
No, na północ.
Chyba poszedłem dobrze, bo jest światło. Właduję się komuś na kwadę tylko dlatego, że się świeciło. Mniej więcej tak samo wybrałem kierunek technikum.
Kierunek życia.
O!
Wezmę tabletki ze stołu.
Kuma, że ładuje ci jakieś dziecko z podstawówki i zabiera ci tabletkę z ten, nie wiem, na impotencję z, ze stołu i bandaż z tej szuflady.
Jak ona ma chyba szesnaście lat, tak? Czekaj.
Ta co to zmienia? Weird as fuck.
Bo w podstawówce mogłaby nie wiedzieć, co robi. A, pomiędzy trzynaście a piętnaście.
To tak i tak, nie tak, no bym powiedział niebezpiecznie.
Dzień dobry.
A, to był piercing jednak. No to oddawaj.
Fancy piercing, no. To jest zrobiony, wiesz, w szkolnej toalecie, taki szybki. Buntowniczy okres, no.
Taki z ziemniakiem.
Aaaa! Kurwa.
Najbardziej męski okrzyk.
<laughs> Bojowy. Tędy, tędy. Kurwa. <laughs> To jest. Nie mogę. What do you mean?
Mhm. To nie ten klucz, brother, to nie ten klucz.
A to tam było jeszcze? A poczekaj, bo ona wyszła z pokoju, który jest teraz otwarty. A, jestem kurwa. Milion. Aha, tu już można parkour, dobra.
Podoba mi się ten szok, jak przyszedłeś na jedną stronę i takie, o kurwa, jak to nie można?
A. No.
<laughs> What do you mean?
Skąd mam wiedzieć, który dach jest osiągalny, a który ma na przykład drabinę spi- Ja pierdolę. Tak szczerze, jak zacząłem pierwszy raz tego, kurwa, tą laskę manekin z nożem, mówię, nie, no nie da się. Jeśli mi nie wyskoczy na twarz, to się nie wystraszę. <laughs> I nie wyskoczyła mi na twarz i się wystraszyłem, jest mi smutno. Kur-, kurwa mać. To jest już trochę cheating. To już jest trochę cheating.
Ziomek też skacze po dachach.
No ale nie tak. Ej, tu powinien być jakiś przycisk do szybkiego obrócenia się za plecy, tak szczerze. A czemu mi sanity spada? Przecież uciekam. O, już jest git.
Nie, to jest stamina, stary.
Ale ja nie sprintowałem. A może jednak sprintowałem?
Sprintowałeś. Sanity jest nad hapekiem.
Mhm. Dobra, czy to może przestać tak wyć? Jakby ktoś o metal, o metal trzaskał widelcem.
Ale ale.
Ja już rozumiem, że jestem zagrożony. Nie mam pojęcia, gdzie iść. I znowu łazimy w kółko. Przysięgam, ta gra powinna nazywać się Silent Hill w chuj chodzenia. O, kolejna cutscenka. Dobra, jak nie przyleci Shu z gazrurką i mi nie odda gazrurki, to będzie scam. O, dobra, niepotrzebny jest Shu.
Jest i ona, główny bohater.
Miłość wielu filmów i seriali i gier. Gazrurka. Czemu gazrurka?
O P.
Bo hydrorurka była zajęta. No to pora na mój prawdziwy performance.
Ciężko pójść z nimi walczy. O, miałeś Q.
To był... Aha, aha. To była wizualna wskazówka.
To był...
Myślałem, że coś błyśnie czy coś, a nie, że się zgliczuje.
Tak. Nie no, na błyska. O!
Nie no, jestem idiotą. Dobra, kle...
Tylko trzeba... Musisz szybko prawo, jak jest kontra.
Klepa Minecraft, dawaj, dawaj, dawaj. Teraz kontruję. A kliknąć?
Za wolno.
Dobra, może po prostu.
Jest. Siedzi.
Aha! No to już.
Ze sapsy. <laughs> Żebyś nie zdechł.
Na spokojnie. A w ogóle podoba mi się, że śpiewa mi muzykę do walki cygan, który czterdzieści lat palił szlugi bez akcyzy. I robił wow, wow, wow.
<laughs> To prawda.
No dobra, to nie wyszło najlepiej, ale czekajcie, bo tu zaraz za rogiem będzie druga próba. Okej. Ale ty. Na początku myślałem, że mam farta, ale ta walka po prostu taka była. No siema. Mój ulubiony cygan mi...
Ale...
<laughs> Będę się z nimi bił tylko dla tej muzyki z walki. Bo ten cygan jest fantastyczny.
Ale full control widzę.
No przecież tak, to ja myślałem, że ta kontra to będzie ten. Mignięcie na sekundę, a to ona się... Otoczkę ma kolorową przez pół minuty. O. A może po prostu jestem czempionem sztuk walki gaz rurą i po kolejnym wygranym solo znalazłem kumpelę. Ja no spać poszła przecież w kwiatach. Sesję na Instagrama zrobić.
Ona się nawet nie kapnęła, co się dzieje.
Za wolna była. Trudno. Też bym był za wolny.
Easy.
おやすみ。
Słodkich snów, P P G. Tak mówiłem mojej rybce, jak miałem cztery latka.
Tak mówiła rybka mini mini.
I zostawiłem ją w sklepie ze słodyczami, bo ja jestem żądny kolejnych walk, a co mnie będziemy się rozczulać nad rozlanym mlekiem. Albo zarośniętym ciałem. Dobra, klepa Minecraft. No elo. No ale dzisiaj? O kurwa, ty, double hit. <laughs>
No to masz dzisiaj, nie?
Chyba. Jeszcze ktoś chce mnie pobić? O, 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 ło!
Ola, one mają movement. A ty masz refleks.
Nie było animacji, przysięgam.
No bo nie wszystkie da się skontrolować.
Scam. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Jak ona jest bardziej jebięta od tych lalek?
Bez kitu. <laughs> Tak szczerze, jakbym teraz zobaczył tę scenę, to bardziej bym nie ufał jej niż tym lalkom.
No.
O, to jakiś Big Chungus pewnie przyjdzie.
Big.
Liczyłem, że okaże się, że za nim będzie stała ta druga laska i jej przykurwi.
Dobrze, fast attack na Rinko.
To byłby plot twist. I uwaga, nowość, tym razem nie chodzenie, a nasza pierwsza zagadka. Złożyć odpowiednio dużo ofiar. Dużo...
No i składaj ofiary.
No to wszystkie składam. Mm.
No, składaj ofiary, ziom.
Dobra. Grzebień. Znaczy te.
Co?
Mm, wachlarz.
Wachlarz. Grzebień.
A, co ty robisz? O. Yy, zbadaj S V. To jest butla.
Piniacz.
Winiacz. To jest szczur zawinięty. Ej, dosłownie to jest szczur. <laughs> Ha, myślałem, że żartuję. To jest szczur.
To jest nowoczesne sushi.
No właśnie stare, stare sushi.
Ka ta. California roll.
To jest małopolska roll. Głąb. Zawinięty w kapustę. Noted.
Mm.
Nie, oddaj. Wróć, wróć, wróć. Usuń. Zbadaj. I to jest... Co? Czym ty? Riba. Dwie riby.
Riba.
W sumie to jedne ri-, riby syjamskie.
Nie, riba w pół.
No dobra. Skoro już wiemy, czym dysponujemy, no to szybko kminimy. Nie, ja wiem, co strollowałem. O, o, ładna animacja. Ty, jak się cię zbada, to ty masz bardziej takie drzewa niż kwiaty. Wracaj. E, więc ty chodź, wybierz, ty chodź tu. Ty do liści, bo jesteś w liść zawinięty, a ty wyglądasz jak winiacz. No kurwa. Panie, panie,
Czekam, czy cię kapniesz tam tej gafy.
panie. Przecież jak ja się nie przyznałem, ale ja przeszedłem Silent Hilla dwa. Nie, co gadam. Y, The Evil, The Evil Within dwa na najprostszym poziomie trudności, ale przeszedłem.
To to mocny zawodnik.
Mm.
Grajek.
O, widzisz, tutaj nie z pierwszej łapanki, tak? W sensie tak szczerze, gracze Dark Soulsów to nic nie wiedzą o trudnych grach, jeśli nie grali w The Evil Within dwa.
Na najprostszym poziomie trudności.
Na najprostszym <laughs> poziomie trudności. Co ty jesteś? O Jezu.
Cześć, Lisek.
Nie wygląda, jakbym miał mu ufać, tak szczerze. Wygląda jak ktoś, kto byłby na wyspie Epsteina.
Tak. I z Didim pionę zbijał.
I zbił, zbijałby z nim pionę, zdecydowanie.
ありがとう。
Tak poznaliśmy pana Lisa. Także powiedzcie cześć panu Lisowi. Nie zgadniecie, co będziemy z nim razem robić. Kurwa, chodzić.
A coś by było.
Coś by było. Dobra. Patrz, dokąd idziesz. No dobra. Idę po bagnach.
Prosto.
Tup, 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 tup.
Bagnie Tarkowski.
No, czuję się, czuję się jak u siebie w domu, no. I chłop.
Jakie korki.
No. Mniej więcej tak wygląda moja droga do piwnicy w łódzkiej kamienicy.
Pijowi Bydgoszcz.
Elbląg, hashtag. Zbadaj drzwi, pamiętaj.
錠前が。
Jak nie działa w jedną stronę, spróbuj w drugą, a nie pcha.
Jak nie działa w jedną stronę, to w drugą też jest pizda. No i zagadku, zagadku, panie kumpel.
Czegoś brakuje. Zagadki środowiskowe nie są moją mocną.
Piątej klepki.
No, amen. Otwórz mapę. Mam tam wrócić. No dobrze, to idę. Zagadki, w której kurwa chodzimy. Ty jesteś moją wskazówką. Na pewno masz coś wetknięte w dupę. Kudzu.
Gdy...
Kudzu.
Cześć, laleczka. Lalunia.
O nie. S C P?
Yes.
Ale dziwny ten pies.
Fafik. Fafik, nie odpierdalaj maniany. Nie wypada.
Do budy. Oj, chyba jest głodny, bo ma szeroko otwarte usta. No i jak już dotuptaliśmy do wskazówki, to przynajmniej pojawił się kolejny event, gdzie mogę pokazać swojego skilla. Dziękuję. Ja mam go tym kozikiem?
Tak. Tą kózką.
Dobra, to można było skontrować. Dobra. To też, nieważne. Ten atak kontrujemy.
Pussy out? Yo. Ty, ale <laughs> czemu przestali robić? Co to za pacyfist run?
<laughs> Jak stoję w nim, to cały czas triggeruję tylko ten atak, który na pewno... To już.
No.
Dają. Tutaj muszę przyznać, że z rozczarowaniem wracam do dalszego zagadkowania z okazjonalnymi bitkami. O, dzień dobry panu. Zatrute tu, a zasuszone. Dają.
Daniel?
Wydziela nieokreśloną woń. Nie no, albo jebie, albo nie. To jest prosta piłka.
Ale wiesz, czasami coś jebie, ale mówisz, kurwa, w sumie fajnie jebie, nie?
O, i... Where?
On jest za tobą?
Brzmi jak z prawej. Kurwa, w ten sposób za mną. Dają. Było z prawej.
No.
Dzień dobry.
Jak tobie w tej walce, to idzie lepiej ode mnie.
Nie no, kurwa, <laughs> powiem szczerze, ta walka to... <laughs> No co mogę powiedzieć? Jakbym grał w grę mobilną.
<laughs>
O, spoko. Pawik pisał tę wiadomość. Ale widać, że to się nie dzieje w Polsce, bo w Polsce to by było napisane, nie wiem, Kamil kocha Madzie. Albo coś takiego.
Albo Lech Poznań królem Polski.
<laughs> Albo Lech Poznań królem Polski. Albo L w nawiasie. Nie w nawiasie, tylko w kółku.
L w nawiasie. To jest skreślone, panie kolego.
El, El Bobrito. Mhm.
Nie.
<laughs>
Nie.
O, tu jesteś. Tego nie można. O! Perfect dodge. Już! Spokój się, Fafik.
Dodge Charger? Jo, ty ich ty masz, ty.
<laughs> Ja przysięgam.
Ja, ja o wiele, o wiele większy problem miałem walcząc z nimi niż ty.
Dają. Dobra.
No, that's what I'm saying.
<clears throat> Nie spodziewałem się tego. I się wam przyznam, że nawet z ostatnim etapem zagadki poradziłem sobie zaskakująco dobrze. Hmm, największą, największym problemem tej zagadki będzie zapamiętać w kolejności piorun. Jest taki drzewo. Piorun to drzewo. A spróchniałe drzewo to piorun, a kudzu jak wygląda jak villager z Minecrafta. Dobra. To ty jesteś dobrze. Tu musi być drzewo. O! Nie. Tu musi być piorun. O! dziesięć na dziesięć.
Nie wiem, jak to zapamiętałeś, ale działa, więc okej.
Działa.